Od moich najmłodszych lat ojciec nie dawał mi kasy oraz mówił mi, bym oszczędzał na czarną godzinę, bo to podobno oznaka prawdziwej męskości. Będąc ciekawskim i inteligentnym chłopakiem, od najmłodszych lat oszczędzałem na czarną godzinę. Aż nastał ten dzień. Tego dnia policzyłem wszystkie swoje pieniądze, które do tej pory zbierałem, po czym wyszedłem na miasto załatwić ważną sprawę. Mam tylko nadzieję, że lata oszczędzania nie poszły na marne.